Cześć, siemanko, witam was ponownie na kanale Homies. Pewnie zastanawiacie się, Charlie, dlaczego jesteś sam? No ogólnie zła informacja, Homies się skończyło. Oczywiście nie, to nie jest powód, dlaczego jestem sam. Trochę nas tutaj nie było, ale to przez to, że trochę mieliśmy na głowie tutaj kwestie zdrowotne, tutaj kwestie też ważne typu mojej przeprowadzki. Nie wiem, czy wiecie, ale wcześniej większość odcinków, które były nagrywane w pomieszczeniu, były nagrywane w moim małym pokoju, który możecie zobaczyć tutaj. No jak możecie zobaczyć, nie jest on za duży, nie był za duży, ale przyszedł nowy miesiąc, pora na zmiany. Wynająłem nowe mieszkanie, w którym zrobię studio, takie studio z prawdziwego zdarzenia i powiem wam szczerze, że bardzo się jaram tym, ponieważ będę to sam robić. Trochę zamówiłem rzeczy, mam nadzieję, że wyjdzie całkiem spoko i na końcu odcinka będziecie mogli zobaczyć reakcję chłopaków na studio. Mam nadzieję, że wyjdzie spoko. Nie mam talentu ogólnie do jakichś dekoratorskich rzeczy czy takich ten, ale jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że będzie spoko. Żeby nie było tragedii, to to jest tylko takie odhaczone, nie? Jakby jak może być ok, ja będę zadowolony.
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Więc na początek trzeba trochę ogarnąć ścianę. Jest ona biała i często dźwięk odbija ściany, także zakupiłem tutaj taką pianeczkę wyciszającą. Mam nadzieję, że będzie dobrze służyć, że ten dźwięk jednak nie będzie się tak odbijać i że też będzie to spoko wyglądać. Mamy w dwóch kolorach, jest czarny, jest szary, który ogólnie powinien być biały, ale przed czarny, ale było tanio, więc w zasadzie nie narzekam. I będziemy tutaj na tej ścianie robić taką kratę. Mamy tego chyba z 24, jeżeli dobrze pamiętam. I ta cała, nie cała ściana, ale zrobimy tutaj takie dwa paski, które będą właśnie w kratę. Więc to będzie pierwszy element tego studia. Zaczynamy. Całość będziemy przyklejać na taśmie dwustronnej, ponieważ nie chcę za bardzo zniszczyć tych ścian, to jest mieszkanie wynajmowane, to nie jest moje. Więc tak, żeby później wszystko było ok. Kuźwa, ja nie mam nożyczek. Dobra, nożyczki do paznokci. Więc mamy tutaj już nożyczki do paznokci. Także mam nadzieję, że sobie jakoś poradzą. Jestem ciekawy w ogóle, ile to mi zajdzie. Mi się wydaje, że tak z tym założeniem, że z pół godziny może całość studia z godzinę, skoro mam już wszystkie prawie gotowe rzeczy. Powiem wam dlaczego później prawie. Ale no mi się zdaje, że to jest największe pierdzielenie się tak naprawdę, więc zobaczymy, ile mi z tym zajdzie. Kuźwa, te nożyczki to... Ej, te nożyczki to... <laughs> One nie dają rady.
Jezus, ja nie... Ej, bez kitu, ja nie wiem, jak ja to zrobię. Macie jakiś lifehack? W zasadzie, jak to można by było taką taśmę pociąć bez nożyczek? Ja na gumie do żucia mógłbym to... No dobra, może nie. Dobra, jednak to nie potrwa z godzinę. Zakładam dwie. Minimum. Słuchajcie, z tymi nożyczkami od paznokci to nie wyjdzie, dlatego kroję taśmę nożem. To przyklejamy pierwsze i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kuźwa, kuźwa chyba krzywo. Dobra, jest okej. Będzie okej. Dobra, słuchajcie, jednak nawet tym nożem się nie da, więc pójdziemy zaraz do sklepu i kupimy normalne nożyczki, ale w tym momencie może trochę zajmę się czymś innym, bo i tak później muszę jechać na miasto, więc zajmijmy się czymś innym. Dobra, słuchajcie, kolejną rzeczą, a w zasadzie pierwszą, którą się zajmę, no bo mówię, potrzebuję nożyczek, jest tutaj paczuszka, którą zamówiłem dosyć niedawno i tutaj będzie taki item. Kurde, to też by się przydały nożyczki, ale jakoś damy radę. Widzowie, przepraszam za hałas. Dobra, także otwieramy paczuszkę. Pewnie zastanawiacie się, co tutaj tak naprawdę jest. Ostatnio kiedyś mieliśmy sesję zdjęciową i był tam taki manekin pani. No i ogólnie on się bardzo spodobał chłopakom. No ale taki manekin troszeczkę kosztuje. Więc stwierdziłem, że jakiś tam sklep się zamykał i że odkupię nie całego manekina. Aczkolwiek, o Jesus. Takie, jak to się nazywa? Popiersie, przepraszam bardzo, trzeba zasłonić. Tutaj są sutki, więc no nie chcemy zbanować filmu. Zaczynamy z przerabianiem. Tutaj muszę iść na balkon. Dobra, słuchajcie, mamy czarną warstwę, później warstwą różową będziemy robić jakieś napisy i rysunki. No ale teraz musimy chwilę poczekać, żeby to wyschło, ale powiem wam szczerze, jestem pozytywnie nastawiony. Dobra, słuchajcie, to jednak trochę potrwa. Nie będę was zanudzać, więc finalny tego efekt możecie zobaczyć teraz. Więc jak możecie zauważyć, prezentuje się to właśnie tak. Trochę mi z tym zeszło i na szczęście, no nie aż tak długo jak myślałem, więc to jest taki plus. Z minusów zaciąłem się taśmą. Jakim trzeba być idiotą, żeby zaciąć się taśmą. Więc możecie zauważyć, że tak to wygląda spokojnie, to nie będzie jeszcze tak wyglądać, tam będzie jeszcze kilka dodatków, ale na szczęście możemy przejść do następnego etapu, czyli układanie jakichś dodatków, bo na razie nasz manekin jeszcze sobie schnie i co? I lecimy dalej. Jest ta oto półeczka, tutaj będą znajdowały się różne pierdoły.
Ona już wcześniej była w moim mieszkaniu i na tym ogólnie leżał sprzęt, aczkolwiek tutaj mam inne miejsce na sprzęt, więc tutaj będziemy mogli sobie jakoś to zagospodarować, kochani, więc to co, do dzieła, coś sobie trzeba ułożyć. Zacznijmy od naszego super koła fortuny. Następną rzeczą jest gazeta New York Times. Jak byłem w Stanach, jeszcze z mojej poprzedniej pracy, to kupiłem sobie gazetę i stwierdziłem, żeby się nie zniszczyła, to sobie ją oprawię. I wydaje mi się, że to też będzie taki spoko element, żeby sobie tutaj pierdzielić. Następnie globusik, który też dostałem na odcinku, jeszcze będąc w poprzedniej firmie. Kolejnymi rzeczami to jest ukulele, które zakupiłem podczas pandemii. Stwierdziłem, że nauczę się grać. Do tego momentu nadal się nic nie nauczyłem. Kolejne! Pelikan LED. Nie świeci jakoś za dobrze, ponieważ ma już swoje... albo w ogóle nie świeci. Aparacik, taki stary, jest to po moim dziadku. I w sumie zastanawiam się, czy żeby go nie naprawić, bo jestem ciekawy, jakie zdjęcia wyjdą. Jak możecie zobaczyć, jest on dosyć stary, ale też wydaje mi się, że może całkiem spoko wyglądać i te zdjęcia mogą super wyglądać. Kodak, aparat, który działa, który dostałem na urodziny rok temu, ani razu go nie użyłem. Może zdarzy się jakaś okazja, że go użyję, to dam wam znać. Ostatnia rzecz, skarbonka na podróże, jest pusta i nie zapowiada się, żeby była jakaś napełniona niedługo, ale kto wie, może kiedyś się na coś uzbiera. Ostatnią rzeczą jest ten oto kwiatuszek malutki. Kupiłem go też już jakieś pół roku temu, więc to nie jest nowa rzecz. Ja nie umiem dbać o kwiatki, ale na szczęście jest taka osoba jak Bartek Świeży, który mi powiedział, jak dbać o tego kwiatka, więc jak widać, na razie żyje. Następnie, kochani, półeczka czarna. Marka prawdopodobnie IKEA, znając życie. Tutaj położymy sobie dwie piłeczki, które mogliście też zobaczyć na odcinku, bo one są ze starego mieszkania. Czegoś tu brakuje. Nie wydaje wam się, że czegoś tutaj brakuje? O! Dałem mu czapeczkę, teraz to będzie taki ziomek. Cudowny głośnik, który także dostałem na odcinku, będąc w poprzedniej firmie. Słuchajcie, przechodzimy już do końca, prawie końca naszego dekorowania. Dwie pałki LEDowe też były w poprzednim mieszkaniu, nic nowego. Kolejną rzeczą, która się tutaj pojawi, jest oto taki dywanik. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko, zapłaciłem za niego 40 zł. Dziękuję bardzo zagranicznym stronom, które są w miarę tanie w zagospodarowaniu takiej przestrzeni. Także ten dywanik wpierdzielamy na podłogę. Dobra, jeżeli chodzi jeszcze o jakieś takie małe dodatki, to zamówiłem Zdjęcia chłopaków, jak możecie zobaczyć, to jestem ja, taki przystojny w ogóle z tego roku. Wygląda, jakbym miał z 21 lat, mam 27. Tutaj ulubione zdjęcie Szymka też tutaj się pojawi. Bartuś uśmiechnięty, może, no nie, nie, nie. Tego nie będę dokończyć. I mamy też Matiego, jego jakby czadowe oczy. I może was zachęci tutaj wolny kawaler, zapraszamy, tak samo jak Szymek, ja też, DM-y, proszę bardzo, tu Instagramy. Także oprawiamy te zdjęcia i też powiesimy sobie tutaj gdzieś, gdzie jeszcze nie mam bladego pojęcia. Powiem wam szczerze, teraz sobie chwileczkę pogadamy. Boli trochę portfel, powiem wam, że boli, ale to są takie rzeczy, które ja uważam, że warto inwestować. Ja naprawdę bardzo lubię ten projekt. Jakby bardzo lubię nagrywać z chłopakami, mimo że czasami nie mamy jakichś dobrych wyświetleń, ale my naprawdę się przy tym dobrze bawimy i no i kurde fajnie jest coś takiego robić, powiem wam szczerze. I żałuję trochę, że tyle z tym zwlekałem, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja swój kanał tak naprawdę chciałem założyć już po liceum, ale jakby cały czas się zastanawiałem, co ludzie pomyślą, jaki będzie odzew, tutaj coś nagrywałem, te filmy mi się nie podobały i no i tutaj sobie tak naprawdę strzeliłem troszeczkę w kolano, bo jakbym miał taką energię i taką pewność siebie, którą mam teraz, to wydaje mi się, że poszłoby całkiem spoko, ale spokojnie, jestem jeszcze młody, przystojny, inteligentny, nie wiem, co tutaj jeszcze powiedzieć, ale zawsze można zacząć tak naprawdę, nie? I jestem tego przekonania, że nigdy nie jest za późno i to jest kuźwa mój moment i to jest moment chłopaków i to też może być wasz moment. Jedną z ostatnich rzeczy i w sumie najfajniejszą moim zdaniem jest LED. LED Homies, który został zrobiony na zamówienie. W ogóle w Polsce, jak robiłem wycenę, to ogólnie kosztowało to prawie 1000 zł. I mój znajomy podesłał mi, że na zagranicznej stronie, możecie się domyślić na jakiej, była możliwość właśnie personalizacji takiego LEDa. On nie jest za duży, ale wydaje mi się, że jest wystarczający. I on kosztował chyba, żeby nie skłamać, 130 zł. Więc wydaje mi się, że no zaoszczędzenie pizdę pieniędzy, a i tak robi taki sam fajny efekt. Więc jak możecie zobaczyć, on prezentuje się właśnie tak. Wydaje mi się, że za tą cenę jest całkiem spoko.
I teraz jeszcze dwie małe rzeczy. Musimy dokończyć, wiadomo, naszą panią, żeby tam wszystko to ładnie wyglądało, wszystko było pozakrywane. I także czekamy jeszcze na dostawę stolika, którym troszeczkę zainspirowałem się od dress code'u. Stwierdziłem, że to spoko element i zamówiłem dokładnie taki sam. Także jeśli ktoś stamtąd ogląda, to dziękuję i przepraszam, że troszeczkę skopiowałem. Zapomniałem jeszcze w sumie o jednej rzeczy. Oczywiście na ścianie pojawi się koszulka Homies, w którym to mieliśmy, <laughs> docelowo mieliśmy na Sun Festiwalu w nich chodzić przez jeden dzień, aczkolwiek nie wszyscy wzięli t-shirt, więc plan się troszeczkę wykrzaczył, ale jest właśnie tutaj Homies z kodem, który jakby przekierowuje na nasz kanał YouTube, więc ona sobie zawiśnie normalnie na ścianie. Z takich jeszcze jednej rzeczy właśnie byłem pomalować różową warstwą naszą panią. No i puszka mi pierdzielnęła i się rozwaliła i zaczęła wszędzie pryskać, także mam do sprzątania cały balkon, który jest w różowym sprayu. Oczywiście muszą być jakieś niepowodzenia, nie może być wszystko gładko, nie? No ale cóż, cieszę się, że już powoli kończymy nasze studio i co? I chyba pora, żeby zrobić przebitki i pokazać wam, jak ono wygląda. Teraz. No.
Co, już mogę robić?
Możesz, no, można zrobić.
Wow!
W jesieni lodzik dobry.
No i tutaj masz studio, proszę bardzo.
Ładnie.
Jeszcze nie do końca skończone, ale jest jakie jest na razie.
Ale robi, robi, robi fajną robotę.
Proszę bardzo.
Ej, nie, mega spoko to wygląda.
Całkiem okej, nie?
Ej, naprawdę. Jestem... Stolik by się raczej przydał.
Ja to specjalnie kuźwa <laughs> zamówiłem. Możesz powiedzieć, że ładne jest, no.
No, jest okej.
Nie możemy podmienić.
Ale nie, ogólnie, kurczę, jestem w szoku. Mega dobrze to wygląda. Fajnie, bo są te miśki moje, którymi się zawsze bawię, jak nagrywamy. Ale nie, mega dobrze to wygląda. No jestem, kurczę, pod wrażeniem, szczerze.
A jak, co myślisz o ledziku?
Mega, mega ładnie wypracowane. Fajny, no właśnie o tym mówię, że fajny bardzo.
Personalizowany?
Nie, naprawdę. Mega. A dużo wydajesz na to?
<laughs> Co ci się najbardziej podoba w tym studiu?
Nie będę ukrywał, że widziałem ten napis, ale napis ogólnie jest bardzo ładnie rozmieszczony. Podejrzewam, że tamten też się świeci.
Tak, ale nie działa, no.
Tukan. Fajnie. W sensie jest estetycznie, jest miejsce, jest przejrzyście.
Baterii nie ma.
Czego chcieć więcej.
Bo Szymkowi najbardziej się podobała taka figura, tam widzisz, nie?
Chęci.
Taka ten.
No to jest jak cycka. Fajne, różowe. Neon fajny. Teraz będą ludzie wiedzieć, kto to, kim jesteśmy. Nie będę skakał z radości, bo też jestem chory, ale jem loda.
No debil, no.
No debil, debil, napis debil na czole. Przestrzeń jest superancko.
I patrz, koszuleczka nawet twoja jest zawieszona.
Nie moja, nasza.
Nasza.
Nasza koszulka.
Nie ubierana ani razu, ale jest.
Ale jest, no.
Już niedługo.
To jest to studio?
To jest to, co nie widać?
Nie no, widzę.
Starałem się.
No ale ja studio myślałem, wiesz, jakiś nagrań, coś tam, ten, takie, że siedzenie. Nie, ładne. Bardzo ładne.
Ale zjeb!
Ale bardzo ładne, bardzo ładne.
<laughs>
Super, super, ekstra, super. Szczerze. No super.
Fajnie, polecam. Polecam to miejsce, Mateusz Franco.